Dzień dobry Państwu, Tomasz Milewski się kłania. Dziś na tapetę wrzucamy świętej pamięci Jacka Kuronia, Icka Kordbluma. Jacek Kuroń, urodzony 3 marca 1934 roku we Lwowie, zmarł 17 czerwca 2004 roku w Warszawie. Żydowski komunista, jeden z przywódców tak zwanej konstruktywnej opozycji politycznej w PRL-u, zwolennik oderwania Lwowa i Kresów od Polski, udziałowiec Okrągłego Stołu. Jak widzicie tutaj, dla mnie Zjednoczona Europa to maleńki przystanek na drodze do Zjednoczonego Świata. To powiedział właśnie Jacek Kuroń, czyli generalnie już człowiek z, można powiedzieć, ze światopoglądem New World Order. Ale wracając do tematu, pan Jacek Kuroń 5 lipca 1992 roku, będąc już na Ukrainie, wtedy przebywając, znaczy już w odwiedzinach niby, w wywiadzie dla tego ukraińskiego pisma Wysoko i Zamok powiedział: ja, Polak z Lwowa, dumny jestem z tego, że Lwów jest ukraińskim miastem. Tak, założyciel Hufca Walterowskiego, który miał na celu niby stworzenie w Polsce drużyn młodzieżowych, ale miały być one drużyny młodzieżowe na wzór radzieckiej organizacji pionierskiej imienia Włodzimierza Iljicza Lenina. Współzałożycielem był też KOR-u, niby tak zwanego Komitetu Obrony Robotników, który też był zwany Różowym Salonem, z tego względu, że tam w tym korze raczej prawie wszyscy chyba byli pochodzenia syjonistycznego. W 1955 roku założył Krąg Walterowski, ten, o którym mówiłem. Był on komendantem tego krągu do 1961 roku. Hufiec Walterowski miał na celu stworzenie w Polsce drużyn młodzieżowych na wzór radzieckiej organizacji pionierskiej imienia Włodzimierza Iljicza Lenina. Podstawą ideologiczną funkcjonowania walterowców została opracowana również ze wskazaniami radzieckiego pedagoga Antona Makarenki. Dzieci i młodzież w hufcu walterowskim miała być odcięta od tradycji polskiego przedwojennego harcerstwa i skautingu. Była też później poddawana ostrej sowietyzacji. Założycielem hufca i jego ideologiem był właśnie Jacek Kuroń. Pomimo wielkich jego wysiłków, niestety osiągnięcie hufca były mizerne. Właściwie niestety, na całe szczęście, prawda?
Był też dwukrotnym ministrem pracy i polityki społecznej w latach 89-2001, poseł na Sejm 10, pierwszej, drugiej i trzeciej kadencji. W praktyce wyszkolił on dwóch komsomolców, Adama Michnika, o którym ostatni był program, i Seweryna Blumsteina. Jak myślicie, kim jest pan Blumstein, to zastanówcie bo się, że imię jego Seweryn. Ostatecznie hufiec jego został zlikwidowany przez władze Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej w roku 1961. Natomiast w latach 57-64 pracował w głównej kwaterze Związku Harcerstwa Polskiego, gdzie pełnił też m.in. funkcję kierownika Wydziału Programowego. W 1953 został przewodniczącym zarządu uczelnianego ze Związku Młodzieży Polskiej na Politechnice Warszawskiej. W listopadzie 1953 roku usunięto go z tej organizacji, jak i z PZPR-u za krytykę koncepcji ideowej ZMP. Ale to były, że tak powiem, wewnętrzne walki tych ludzi między sobą. Wierzył on głęboko w komunizm z ludzką twarzą i starał się, aby PRL się reformował. Ale do tego jeszcze nigdy nie chciał. Czego? No właśnie, to jest dobre pytanie. Czego pan Jacek Kuroń nie chciał? I za co został zresztą później, można powiedzieć, za to skazany, prawda? Bo wrócę do początku może, o tak. Tak jak mówiłem, wierzył bardzo głęboko w komunizm. I to w komunizm taki z ludzką twarzą. Starał się, żeby PRL, czy Polska Rzeczpospolita Ludowa, ówczesna, reformowała się. Ale natomiast nie chciał nigdy, żeby w Polsce nastał kapitalizm, który w tej chwili mamy, tak? I też wolny rynek, który w tej chwili mamy. Niechętnie się odnosił do drugiej RP, czyli do drugiej Rzeczypospolitej Polskiej. Akceptował czwarty rozbiór Polski oraz oderwanie Lwowa od Polski, pomimo faktu, że urodził się w ówczesnym polskim Lwowie oraz też mówił, że jest Polakiem z Lwowa. We wrześniu 76 był jednym z sygnatariuszy aktu założycielskiego Komitetu Obrony Robotników, tak jak mówię, KOR-u, a w 1977 zwanego później, tak jak mówiłem, Różowym Salonem, ze względu na przyjacielskie stosunki łączące działaczy KOR-u z komunistami aparatu represji PRL. Dlatego był nazywany Różowym Salonem.
Współpracował z Biurem Interwencji KSS KOR-u. Od 1977 roku, 1977 wchodził w skład redakcji kwartalnika Krytyka. Od 1978 wykładał nawet w ramach Towarzystwa Kursów Naukowych. W lipcu i sierpniu 1980 roku organizował sieć informacji o ruchu strajkowym. We wrześniu 80 był doradcą Międzyzakładowego Komitetu Założycielskiego NSZZ Solidarność. Po wprowadzeniu stanu wojennego był internowany 13 grudnia 1981, a w 1982 aresztowany pod zarzutem próby obalenia ustroju. Oczywiście zarzutem nieprawdziwym, gdyż Kuroń nie chciał obalać ani socjalizmu, ani komunizmu w Polsce, tylko go udoskonalać. W 1984 zwolniono z amnestii, w 1989 brał udział w rozmowach Okrągłego Stołu zwanego Sojuszem Czerwonych i Różowych. Była to właśnie ostatnia próba ratowania socjalizmu w Polsce. W latach 89-90, 92-93 był ministrem pracy i polityki socjalnej w rządach Tadeusza Mazowieckiego i Hanny Suchockiej. Od 1989 do 2001 sprawował mandat posła na Sejm czterech kadencji z ramienia Komitetu Obywatelskiego, Unii Demokratycznej i Unii Wolności. W wyborach w 1995 roku kandydował nawet na urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, gdzie zajął trzecie miejsce, uzyskując prawie 10% głosów. Pełnił funkcje rządowe wraz z Januszem Murszkiewiczem. Zablokowali uchwalenie gotowej już ustawy potępiającej zbrodnie na narodzie polskim popełnionych przez UPA. Jego pogrzeb odbył się 26 czerwca 2004 roku na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie, gdzie został pochowany w Alei Zasłużonych. Mimo że był ateistą niewierzącym, to było wszystkie przedstawiciele wszystkich religii byli oraz przyjaciele, również prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Najlepsze jest z tego wszystkiego to, że mało może kto o tym wie, a jeżeli ktoś wie, to bardzo dobrze, niech powtarza te wiadomości, bo na przełomie lat 89-90 prezydent ówczesnego Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich Michaił Gorbaczow wpadł na pomysł, żeby oddać Polsce kawałek ziemi utraconych w 1945 roku, bo wtedy rozdawali Gruzja, Armenia i tak dalej. Propozycja dotyczyła oddania Polsce Grodna i Lwowa. Jaruzelski podobno się wtedy zainteresował tą propozycją, ale do Moskwy została wysłana, uwaga, delegacja Solidarności w składzie Mazowiecki, Gieremek i Kuroń, także sami syjoniści. I oni, ci trzej panowie, w intencji wszystkich Polaków, uwaga, odmówili przyjęcia tych ziem od Gorbaczowa. Odmówili wzięcia do Polski Lwowa i Grodna To był akt zdrady Polski. Po prostu. Nic więcej, nic dodać, nic ująć. Ale to jest już udokumentowane, bo żeby nie było. Ale jest. Proszę bardzo. Natomiast nam nawet powiedział znany aktor w Dobrej Zmianie, taki, który właśnie tutaj przytaczam go wcześniej. Jeszcze raz tutaj przeczytajcie sobie. Pan Andrzej Seweryn nawet w rozmowie z Wyborczą zdradził, że jeden ze współzałożycieli Komitetu Obrony Robotników, późniejszy minister pracy, pan Jacek Kuroń, był sąsiadem Jarosława Kaczyńskiego. Oczywiście to nikt nie, to ktoś powie, no, a co to przeszkadza, że on był sąsiadem Kaczyńskiego na Żoliborzu? No oczywiście nic nie przeszkadza, nic się takiego nie stało, tylko jest to po prostu co najmniej dziwne. Nawet pan Leszek Miller się przed kandydowaniem do, proszę Państwa, Parlamentu Europejskiego też lubił się fotografować. Znaczy wcześniej to był już, on kandydował już po śmierci świętej pamięci pana Jacka Kuronia, ale lubił się dalej fotografować i pokazywał się z nim, nie wiedzieć czemu zarobił na tym to, że dostał się na tym zdjęciu między innymi do Parlamentu Unii Europejskiej. Co jeszcze? Jest parę rzeczy, które chciałbym Wam jeszcze tutaj powiedzieć, ale nie chciałbym przedłużać. Chciałbym tylko jeszcze powiedzieć Wam o sytuacji, która też była ważna moim zdaniem. Wcześniejsze o tym, że odmówili przez Polskę niby odebrania Lwowa i Grodna, ale w ogóle jakakolwiek antypolskość to była non-stop pływała w żyłach, bo proszę bardzo, miało duży wpływ, powiedzmy sobie szczerze, na życie pana Jacka wychowanie w rodzinie, zresztą jak na każdym z nas największy wpływ ma właśnie wychowanie w rodzinie. Z domu i z rodziny wynosimy swoje, można powiedzieć, życiowe idee. Już we wspomnieniach z dzieciństwa jeszcze nawet pisał też, że jego ojciec już w dzieciństwie wyjaśnił mu, że Boga nie ma i nie ma się starać więcej dociekać, dlaczego tak wielu ludzi w tego Boga wierzy, którego nie ma. Napisał też tak, że znajdowałem odpowiedzi na wszystkie pytania w klimacie ideowym mojej rodziny, który to klimat wiązał się z duchowością lewicy, cokolwiek to może znaczyć. Miał zatem można wysnuć wniosek, że pan Kuroń miał własną religię wywodzącą się z tej wspomnianej dość często duchowości lewicy, która umacniał czytana od wczesnego dzieciństwa literaturą klasyków marksizmu i leninizmu. Zresztą za najważniejszą w życiu przeczytaną przez siebie pozycję uważał właśnie książkę Lenina pod tytułem Państwo i rewolucja. Rodzina cała Kuronia była zafascynowana hasłami rewolucji 1905 roku, a w kręgu najbliższych żywo przechowywane było wspomnienie o rewolucyjnej działalności Władysława Kuronia, brata i jego dziadka, który wsławił się tym, że podczas strajku w kopalni Reden zabił stojącego na dziedzińcu dyrektora kopalni, podobno, a kilka dni później zamordował księdza, który śmiał skrytykować zabójstwo dyrektora. Sam Jacek Kuroń nie ukrywał swojej fascynacji osobą stryja Władysława. Zresztą, czyżby już wtedy się rozpoczął proces relatywizacji historii? Wojna bowiem jego zdaniem uczyniła go alergicznie uczulonym na sprawę żydowską. Ale dlaczego w sposób bezkrytyczny i jednostronny, tego nie wiemy. Nie znajdziemy w jego pismach odpowiedzi wprost, ale możemy ze zdziwieniem zauważyć, że znajduje on wytłumaczenie dla prowojennych zbrodni funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa Popularnego UB, którzy byli pochodzenia żydowskiego. Jakoś w tych wypowiedziach trudno doszukać się tej wrażliwości lewicowej. W latach 45-56 pisał również, że poznałem potem Żydów, którzy byli samą nienawiścią do faszyzmu, a rozumieli przez to antysemityzm. W rezultacie nienawidzili Polaków formacji narodowej, Polaków katolików, jakich w społeczeństwie polskim była wtedy większość. Wynika z tego, że dla Kuronia pojęcia faszysta i Polak katolik są tożsame. Postawił bowiem między tymi pojęciami znak równości. I czy przypadkiem nie przypomina wam coś z tego, co tutaj mówię, z tej przeszłości, o sytuacji, jaka jest w tej chwili się dzieje w Polsce i jakie są rozmowy prowadzone na szczeblu politycznym? Jednocześnie możemy poznać wspomnienia i dzieła Kuronia. Trudno się jednak oprzeć tym przekonaniu po poznaniu, że dla niego warunkiem koniecznym do normalizacji stosunków polsko-żydowskich jest zniknięcie Polaków, zwłaszcza katolików, oraz formacji narodowych i patriotycznych. Proszę bardzo, czy wam to się z czymś nie kojarzy z tym, co się dzieje teraz? Trochę może powiem jeszcze historii rodziny, o tym, o Walterowcach, ale to możecie sobie przeczytać. Wystarczy, że wejdziecie na internet, piszecie Walterowiec i znajdziecie opis o przeprowadzki rodziny państwa Kuroniów. Ja tutaj nie będę wchodził, to są prywatne sprawy, nie chciałbym ich tutaj wyciągać. Nazywali go nawet twardym stalinistą, którym prawdopodobnie wtedy był, ale to opinia jest innych oczywiście.
Napisali nawet z panem Karolem Modzelewskim taki list otwarty do partii, który oczywiście wielokrotnie przywoływano po latach, natomiast nigdy nie był opublikowany. List, który miał uwiarygodnić właśnie pana Jacka Kuronia w oczach społeczeństwa. Słowem nie powiedziano, że w tym liście nikt nie poruszał sprawy suwerenności Polski, a była tylko próba zwrócenia uwagi towarzyszy partyjnych na sytuację w partii i powstał w wyniku, no powiedzmy, tego zachłyśnięcia się autorów retoryką pana Trockiego i Sartre'a. W opozycji był w latach 70. i 80. Reprezentował uniwersalną, kosmopolityczną wizję nowoczesnego społeczeństwa, czyli tak zwany New World Order już lata temu był. Także widzicie, że ten NWO to jest po prostu nic innego jak Spinelli, czyli można powiedzieć komunistyczna konstytucja Unii Europejskiej. Co za tym idzie, komuna generalnie wraca tylko innymi drzwiami, ale podobne ma doktryny. Generalnie można powiedzieć, uszło uwadze większości, że walka pana Kuronia z komunizmem nie jest w żaden sposób związana z odzyskaniem polskiej suwerenności. Jest to, był i jest to dla niego, był to i jest teraz dla nas jedynie etap taki, który uważał, że trzeba przejść z jednej zależności w drugą, ale nie było mowy tutaj o suwerenności, czy o niezależności, czy też niepodległości Polski jako takiej. Pod koniec lat 80. ponowne strajki, proletariusze z KOR-u, czyli Komitetu Obrony Robotników oraz wszystkich okresów frakcji powojennego komunizmu, podzielili władzę i wpływy między sobą. Pozostawiono Wałęsę, który jako ikona oporu, laureat Nagrody Nobla, dobrze legitymizował ten układ. Kuroń był jedną z ważniejszych postaci tego układu, ale reprezentował tam nie polską rację stanu, ale skrajnie lewicowe, trockistowskie środowiska i ich wizję społeczeństwa. O panu Wałęsie i o jego rodzinie w następnym odcinku. Teraz chciałbym tylko, żebyście wysłuchali kilka opinii, na przykład o Jacku Kuroniu, profesora doktora habilitowanego Jerzego Roberta Nowaka.
Później oficera AK, komendanta Szarych Szeregów w Wilnie, więźnia Workuty. Zarzuty przeciw Grzesiakowi o wrogą działalność wobec PRL pochodziły z SB. Ktoś powie, no wtedy Kuroń był młody, fanatyczny, komunista, który miłość do partii marksizmu doprowadził do granic niewyobrażalnej groteski. Ciekawe, co pomyślała dziewczyna, którą poczęstował swoim wyznaniem. Kocham cię prawie tak bardzo jak partię. To mamy to we wspomnieniach Kuronia, Wiara i wina.
To był jeden kawałek, jeszcze jeden.
W przypadku o panu Jacku Kuroniu, trzeciej osobie w Solidarności. Pierwszą osobą był Michnik, Geremek i Jacek Kuroń. To były trzy osoby, które były strategami Solidarności.
Czyli słyszycie, pierwsze trzy osoby, które były strategami Solidarności, to pochodzenia syjonistycznego.
Okazuje się, że pan Jacek Kuroń, osobą, którą wy tak naprawdę znacie z tego, że wprowadziła w Polsce jako minister spraw socjalnych, płacy i spraw socjalnych zupkę kuroniówkę dla osób bezrobotnych, ta osoba tak naprawdę to nie był żaden opozycjonista. To nie była żadna osoba, która tak naprawdę walczyła z ustrojem komunistycznym. To była osoba, która w czasie trwania ustroju komunistycznego, można powiedzieć, była tą osobą, która tworzyła ten ustrój komunistyczny, czyli to tak zwana komuna. Później doszło do jakiegoś spięcia, kłótni w systemie komunistycznym i pan Jacek Kuroń zrezygnował z należenia do Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej i po prostu odsunął się od partii, ale nadal miał poglądy lewicowe, nadal był przeciwko Kościołowi katolickiemu, przeciwko patriotyzmowi, przeciwko polskiej historii. I co się dalej dowiadujemy? Dalej dowiadujemy się dalszych powiązań pana Jacka Kuronia. Jakie to są powiązania? No przede wszystkim, że jest legendą dla pewnych środowisk związanych z Gazetą Wyborczą. Może dlatego, że należał do Czerwonego Harcerstwa i
To już o tym mówiłem, także możecie to znaleźć sobie, jeżeli wpiszecie Jacek Kuroń, upadek kolejnej legendy. Tu jest jeszcze kilka tekstów, które chciałbym, żebyście usłyszeli.
Pan Żeromski w swoim raporcie pod tytułem Na plebanii w Wyszkowie pisał między innymi o panu Marchlewskim prawie tak dosłownie: kto na ziemię ojczystą, nawet i grzeszną, sprowadził, prawda, wroga, ten się tej ziemi wyzuł i dlatego nie ma miejsca nawet tyle, żeby stopy mógł postawić. Ja pozwolę sobie podobnie zacząć mowę o panu Kuroniu, bo kto polskiemu dziecku zarzucił na szyję krasny galstuk, czyli chustę czerwoną, symbol sowieckich pionierów, ten dla przypodobania się okupantowi zdradził polskiego ducha, polskiego skautingu, którego przecież zawołaniem było Bóg, honor i ojczyzna, czuwaj.
I mogiłę.
Sowiecki pionier wołał gatow, всегда gatow. Do czego gatow? Do służenia Stalinowi.
I takiego człowieka nie wolno było powoływać do rządu, bo cóż takiego wielkiego on zrobił? Ta jego czynność niejako zhańbienia polskiego skautingu przekreśliła właściwie wszelkie jego ewentualne zasługi. Cóż zrobił pan minister Kuroń? Rozdawał zupki, czyli świadomie akceptował gwałtowne ubożenie Polaków z powodu rozkradania majątku narodowego i wynikającego z tego bezrobocia. Przecież on tego był świadkiem i na pewno jako człowiek inteligentny był świadom. Dalej, z przykrością wielką wysłuchałam jego mowy we Lwowie, jak to on gratulował Ukraińcom i mówił, że wreszcie sprawiedliwość się stała dziejowa, że ten Lwów wrócił do macierzy, czyli do Ukraińców. Polski, piękny, królewski gród dla pana Kuronia był grodem ukraińskim i dobrze, że wreszcie go odzyskali, oczywiście przy pomocy bagnetów Armii Czerwonej.
Dziękujemy pani bardzo. Jeszcze przedstawmy kawałek w Olsztynie, gdzie była próba nazwania ulicy imieniem Jacka Kuronia.
Solidarna Polska, delegat na pierwszy Krajowy Zjazd Solidarności w 1981 roku w hali Oliwia w Gdańsku. Proszę Państwa, naprawdę jesteśmy pomysłodawcą nazwania tej ulicy w Olsztynie imieniem Jacka Kuronia w jakiś sposób, biorąc to z drugiej strony, wdzięczni. Mianowicie dlatego, że zmusiło to nas wszystkich do edukacji historycznej, do poszukania, znajdowania przyczyn, dla których ogólnie wiele osób wiedziało, że nie powinna się ta ulica nazywać imieniem Jacka Kuronia, natomiast trudniej było to zdefiniować. Prawda jest taka, że wiele osób do najnowszej historii nie sięga i najnowsza historia nie jest nagłaśniana. Tymczasem, jak się zapoznamy z faktami historycznymi, które miały miejsce w latach 70., koniec lat 70. i początek 80. I poczytamy życiorys Jacka Kuronia, to niewątpliwie każdy, kto myśli po polsku, każdy, kto jest Polakiem, by się tej decyzji sprzeciwił. Jest to po prostu tylko kwestia informacji. Jeżeli tej informacji nie ma, to się przyklepuje. Dobrze, dla świętego spokoju niech będzie. Proszę Państwa, za nas taką pracę, ale myśmy również ją wykonali, zrobili działacze we Wrocławiu. Otóż przeczytam Państwu, zresztą rozdam później to uzasadnienie, dlaczego we Wrocławiu odrzucono nazwę ulicy Jacka Kuronia. Otóż, proszę Państwa, w drugiej części tego, co koleżanka mówi, cytowała pierwszą część, jest mianowicie takie są słowa padły.
No właśnie.
Solidarność, jaką była Krajowa Komisja, <clears throat> więc tak, może przeczytam, zacytuję. Również jako władzę polityczną PZPR, uzasadniając jej przydatność do celów społecznych, zawodowych i politycznych. Aktywnie sprzeciwiał się wtedy rozwiązaniu Sejmu PRL. W stanie wojennym doprowadził do wyeliminowania legalnej władzy NSZZ Solidarność, jaką była Krajowa Komisja Koordynacyjna, na rzecz grupy karierowiczów i bezideowych działaczy, którzy przy poparciu Jacka Kuronia porozumieli się z szefem Służby Bezpieczeństwa generałem Czesławem Kiszczakiem, tworząc Okrągły Stół. Ludzie z tej formacji w porozumieniu z dawnymi oprawcami podzielili się władzą w Polsce i sprawują ją po dzień dzisiejszy. W wyniku tego porozumienia miliony ludzi straciło pracę i środki utrzymania.
Tak właśnie.
Polska pod względem cywilizacyjnym, gospodarczym i kulturalnym zajmuje ostatnie miejsce we wszystkich wskaźnikach pozytywnych i pierwsze miejsce w statystykach negatywnych w Europie. Jest to również zasługa Jacka Kuronia, który do tego typu rozwiązań przekonywał wszystkich Polaków.
Dobrze, dziękujemy panu bardzo. Może usłyszmy jeszcze, co sam świętej pamięci Jacek Kuroń mówił o sobie w 1989 roku.
Dopuszczalny jest sojusz z władzą na takim oto gruncie, że zostanie uruchomiony proces tworzenia instytucji demokratycznych. Taki proces, w którym będzie mógł wziąć udział każdy obywatel. Dotyczy to więc stowarzyszeń, samorządów lokalnych, wszelkiego typu samorządów. Dotyczy to prawa, które to umożliwia, i niezawisłych sądów. Dotyczy to uspołecznienia środków masowego przekazu. I w ramach tego wydaje nam się, jeśli ten proces ma być uruchomiony i będzie uruchomiony, możliwy jest taki kontrakt wyborczy, który zabezpieczy większość koalicji rządzącej. To się nazywa niekonfrontacyjne wybory. Ale
O proszę, zabezpieczyć bezpieczeństwo koalicji rządzącej. Natomiast co pan Kuroń powiedział o swoich teczkach, czy też innych teczkach?
dlaczego oni to zrobili? Nasuwa się takie straszliwe podejrzenie przecież, że może to właśnie obce państwo nam taki numer wykręca. Otóż ja, jak mówię, moim byłym przyjacielem jest Macierewicz, moim byłym przyjacielem jest Olszewski. Ja wiem, oni nie są niczyimi agentami. Oni są tylko po prostu chorzy. Chorzy z nienawiści. I jakie to szczęście, że my wszyscy żeśmy się w porę opamiętali, bo w tej chwili słyszę z nich śmiech, bo w tej chwili widzę ludzi, którzy rozumieją, że to po prostu była straszna, przerażająca, ale historia, z którą umieliśmy wygrać. W Sejmie umieliśmy wygrać. Dzięki prezydentowi, dzięki Lechowi Wałęsie. I ja za to jestem wdzięczny Lechowi Wałęsie, za to jestem wdzięczny państwu, za tą postawę.
Proszę bardzo, jak masz, no wszystko ładnie przekręcić w drugą stronę.
I dziękuję państwu bardzo. Dobranoc państwu.
A proszę uprzejmie.
Dobranoc. Dziękujemy uprzejmie. To by było na tyle w dniu dzisiejszym. Mam nadzieję, że wkrótce będę mógł Państwu przedstawić dalsze dzieje, możliwe rodziny Wałęsów i następnym będzie może Macierewicz, czego Państwu i sobie życzę. Powtarzam tylko, że słuchajcie, zobaczcie, każdy może znaleźć sobie, poszukać, otworzyć swojego vloga i nagrać taki krótki filmik na potomności swojej czy dla swoich znajomych. Niech obejrzą, niech posłuchają. To co Was interesuje, akurat mnie interesują dawniejsze czasy, może trochę mniej to, co się dzieje w tej chwili, też jest ważne, ale każdy ma swojego konika, niech się tym zajmie, czym chciałby i każdy może to nagrać i zrobić. Także czego Wam i sobie życzę. Do usłyszenia. Cześć.